Dobry drodzy widzowie, witajcie na kanale Spocony Psydack. Dzisiaj gramy taką grę. Na TikToku ją znalazłem, na, wpiszcie po prostu B M X dwa i będzie Coaching B M X dwa. To jest, to jest bardzo fajna gra, zrobię cięcie, bo już reklama się skończyła. I lecimy na moją trzecią mapkę. Pokażę wam takiego fajnego trika. Subujcie ten kanał. Pierwszy trik to jest sub-, subowanie tego kanału, drugi trik to jest lajkacz, a trzeci trik to właśnie to, czyli wywalenie się. Teraz patrzcie na ten trik. To było piękne. Tu się zwalnia, nie myślcie, że ja zwolniłem. Patrzcie, kurde, już dziewięćdziesiąt tysięcy wleciało. Lajkujcie ten kanał, będzie też Fortnite tu nagrywany. Nie dziwcie się, że tak lamię. Przypadkiem zrobiłem trika, którego umiem do połowy. Czyli obracacie się i taj i tej whipa. Ale mi to nie wychodzi. I ogólnie y, polecam kanał, tylko jeszcze go nie można wyszukać, bo to jest mojego kolegi, a małych youtuberów często się nie da wyszukać. Mm, nazywa się Spocone, Spocony Combo i możecie go zasubskrybować. To nie jest to, że my się umówiliśmy y, i promujemy swoje kanały. Wcale tak, wcale tak nie jest. Oczywiście, że tak jest. Dobra, y, ten. No to możecie do niego wbić i teraz patrzcie. Boom! To było piękne. Piszcie, jakie gry chcecie. To ja będę je dla was nagrywał. Jak trochę będę cicho przypadkiem, to sorry, po prostu się bardzo skupiam. Bo to jest bardzo trudna gra. I proszę, jeden milion gotowy. No także jesteśmy znowu. I oczywiście lamimy dlatego restart. Patrzcie, kurde, tej whipy. Teraz patrzcie na to. Pa-, patrzcie na ten trik. Boom. Opa side trzysta sześćdziesiąt czy trzysta osiemdziesiąt, nie patrzyłem dokładnie. Wylądowałem tyłem. I to było piękne, to był mój błąd. Patrzcie teraz na to, jak wyskakuje głąb. Jakbyście pytali o tytuł tej gry, to powiedziałem na początku. W opisie będziecie moje, mieli mojego TikToka, kon-, nazwę konta mojego TikToka. Możecie tam wejść, zostawić followka, znaczy dopiero dzisiaj to założę w pierwszym filmie. Instagrama też założę, także...
Maja, czemu nie idziesz?
Jestem już, bo siostra mi weszła do pokoju i się zdenerwowałem. Zrobiłem szybko cięcie, żeby was nie denerwować. Bo jak to niektórzy mają w tle dzieci, a ja nie mam. Chcę być profesjonalnym. Zostawcie po prostu łapkę w górę. W górę. I co? Myślę, że polubicie moje filmy, wbijcie. Pamiętajcie, że każdy, kto napisze, nie mówiłem tego, kontrola odcinka, ten, kto napisze w komentarzu bakłażan, dostanie ode mnie serduszko. Musi po prostu zawiedzieć to słowo bakłażan. Wow! Nie wiedziałem, że na samym końcu poza metą da się przegrać. Dobra, kolejna mapa, poczekajcie. Dzień dobry, jestem z powrotem. Zaraz wam pokażę takiego fajnego triczka. Widzieliście? Bar spin na sto osiemdziesiąt. Teraz patrzcie, tutaj robię. No, chwilę się nie odzywałem, obracam. Lecę, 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 zadzieram kiece i lecę. Nie przejmujcie się mną. Spocony jestem, psydack. Będzie tutaj Fortnite nagrywany i różne rzeczy na typu Brawl Stars. Piszcie, czy chcecie Brawl Stars. Osobiście za bardzo nie lubię Brawl Stars, ale dla moich widzów wszystko. Sorki za to, cięcie na chwilkę. Dobra, jesteśmy po krótkiej chwili, bo właśnie ten mój kolega spocony kombo dzwonił. Chciał powiedzieć, że niedługo na jego kanale będzie live. Więc wbijajcie z Minecrafta. Więc myślę, że fajnie. Ogólnie y, dzisiaj do mnie ten kolega przyjedzie i nie wiem, czy nie nagramy duelsów na tym, mm, na tej grze, bo da się. Byłoby ekstra. No i co? Myślę, że możecie lajkować i kończymy zaraz odcinek, bo nie ma co przedłużać. Chcecie, to zrobię poradnik, jak się szybko nauczyć tych trików. Więc do widzenia!